Witajcie kochani, znajdujemy się w naszej galerii rodzinnej na Kartuskiej pięćset sześćdziesiąt pięć w Gdańsku. Do zaprezentowania mam w naszej ofercie na przykład statki bursztynowe. Tutaj Wam pokażę akurat, co mamy w naszej ofercie już w galerii, naszym sklepie stacjonarnym od właśnie biżuterii bursztynowej z samych bursztynów, po biżuterię srebrną, srebrną pozłacaną. Także jeżeli byście byli zainteresowani, możemy stworzyć własną, waszą własną wizualną biżuterię, to co sobie wymyślicie. Jesteśmy w stanie to zrobić, jesteśmy, dlatego jesteśmy producentami. <laughs> Tutaj mamy też w naszej ofercie bryłki bursztynowe z całych bursztynków. Tutaj akurat uchwyciliśmy na przykład bursztynowego komara, który ma aż czterdzieści milionów lat. Czy to na przykład bryłki dla kolekcjonerów w kształcie pistoletu. No nie polecam robić napadu, ale fajnie wygląda. <laughs> Też biżuterię dla dzieci, naszyjniki dla dorosłych, w różne surowie, czy to półfabrykaty do, do produkcji biżuterii, do naszyjników, pierścionków, surowiec naturalny. Dopiero te miejsce mamy akurat od roku czasu. Wcześniej byliśmy też w Sopocie. Nasze początki akurat były działalności w Sopocie. Mój dziadek zapoczątkował całą firmę jeszcze przed dziewięćdziesiątym ósmym. Później moja mama przejęła całą firmę, już handlowała właśnie stacjonarnie. I tak nas się zaczęła w sumie nasza przygoda. Tak, już jestem w biznesie powiedzmy już osiem lat. Tak z całym, całym ciągiem, z naszą, z moją pasją rozpoczęliśmy właśnie produkcję, czy to teraz od dwóch lat, od początku <laughs> powiedzmy pandemii rozpocząłem produkcję długopisów, perf-, no, biżuterii premium bardziej. Czy to też właśnie jak do nas przychodzą kolekcjonerzy, czy nawet zbieracze, to nawet przynoszą nas, przynoszą nam do sprzedaży naszyjniki, które są, mają ponad trzydzieści lat, czterdzieści. Bursztyn też się z czasem utlenia i nabiera kolorów jeszcze antycznych bardziej i to podnosi wartość bursztynu, więc jak macie coś takiego w domu, z chęcią pokażcie nam to, skupimy. <laughs> Tu możecie też zobaczyć poniżej na przykład biżuterię, którą już też jest rzeźbiona i obrobiona też w srebro, srebro pozłacane, też szkatułki bursztynowe.
Też jednolite. Oraz lampy. Od rzeczy użytkowych po lampy, po, po obrazy, po biżuterię. Wszystko jesteśmy w stanie zrobić. I to z bursztynu bałtyckiego. <laughs> Zapraszamy wszystkich serdecznie. Możecie nas znaleźć na, na Instagramie jako na do, Dorbur Amber, czy na Facebooku jako Dorbur. <laughs> No i kontaktować się es em esowo i telefonicznie. Zapraszamy. <laughs>